Po ponad 40 latach pracy z gołębiami, a po ponad 20 latach lotowania gołębiami, śmiało mogę powiedzieć, że ważnym elementem sukcesu sportu gołębiarskiego jest gołębnik rozpłodowy. Wybierając się na wystawę, zawsze od kilku lat przygotowujemy około 10 gołębi późnych, młodych, które są ze specjalnych parowań, po to, żeby w pewnym sensie zasilić też gołębniki hodowców, którzy nabywają te gołąbki, a mamy już referencje praktycznie z całej Polski, tam gdzie te gołąbki trafiły. Przykładem takim może być chociażby Paweł Sowa z oddziału Krynica, który w tym roku wywalczył bardzo wysokie miejsce w Generalnym Mistrzostwie Polski. Tak jak w ubiegłych latach wybieramy się na tą wystawę, zabieramy ze sobą właśnie kilka gołębi przygotowanych na ten cel. Będą to fajne parowania, fajne gołębie. Zapraszamy na stoisko firmy Röhnfried. Tam razem z teamem Röhnfried Polska będziemy prezentować Wam nowe produkty. Będziemy też prezentować nasze trofea, które chłopaki w tym roku wywalczyli. Będziemy też serwować dobrą kawę, wiedzę, którą posiadamy i będziemy się tą wiedzą dzielić. Zapraszamy serdecznie. Za chwilę też pokażę kilka gołębi, które tam zabierzemy, więc jeżeli macie taką możliwość, chcecie nabyć fajne gołębie sprawdzone, które sprawdzają się w różnych hodowlach, także na wspólnych gołębnikach. Mamy drobne sukcesy na wspólnych gołębnikach. Co prawda nie naszymi gołębiami, ale gołębiami pochodzącymi z naszej hodowli. Więc zapraszamy serdecznie na stoisko Röhnfried Polska, wystawa w Katowicach już między 9 a 11 stycznia. Jestem już w naszym tymczasowym VIP roomie. VIP room letni, no jest trochę zimno, więc postanowiliśmy nagrać to w domu. Do wystawy zostało już tylko 5 dni, 45 minut i kilkanaście sekund. Zaprezentuję Wam teraz nasze gołębie, które zabierzemy na wystawę, które będą do nabycia, więc będzie Wam łatwiej ocenić, czy warto się wybrać na stoisko firmy Röhnfried, bo tam nas znajdziecie razem z Teamem Röhnfried Polska, gdzie jeszcze raz serdecznie zapraszamy. Przejdę teraz do prezentacji naszych gołębi.
Pierwszego gołąbka, którego zaprezentuję, jest to gołąb o numerze 2972. Jest to najprawdopodobniej płowy samczyk. Z góry ojcem tego gołębia jest 679871. Jest to syn naszego Jokera 6214, czyli tym samym jest to prapra wnuk do 1608 z dołu, to samica z hodowli Roland i Denis. Kolejnym, trzecim już gołąbkiem to będzie samczyk nakrapiany, bardzo przypominający ojca, a ojciec to zakupiony również w rodzinie gołębi Eierkamp, Hans and Everjant Eierkamp, gołąbek, który połączony jest z naszą najlepszą w ostatnich latach samicą o numerze 23. Wszystkie te gołębie możecie znaleźć na naszej stronie www.golebiebabrall.pl. Tam prezentujemy rodziców i tutaj prezentujemy tego gołębia. Potężne skrzydło, dobrze zbudowany, dobrze wyważony gołąb. I myślę, że nawet jeżeli się nie sprzeda, a wróci, to zasili nasze gołębniki. My oczywiście tego samczyka nadal mamy, samiczkę też, więc dla siebie też jeszcze coś na pewno z tego parowania wyciągniemy, ponieważ bardzo dobrze te gołębie spisały się w lotach gołębi młodych, ponieważ część tych gołębi z pierwszego i drugiego lęgu była przeznaczona na wspólne gołębniki i do lotowania w oddziale i w sekcji oddział Limanowa 2, sekcja Trzciana. Super gołąb. Mamy tutaj kolejnego gołąbka, niebieskiego tym razem. Jest to unikatowe parowanie naszej hodowli. Tych gołębi jeszcze nie sprzedawaliśmy, natomiast są lotowane w naszej hodowli, bo to jest parowanie Olympic Rico, wnuk Olympic Rico, na wnuczkę Big Bossa, czyli gołębie typowo sprinterskie, złączone razem do siebie, tak żeby po prostu walczyć też na krótkim dystansie. Gołąb o numerze 2980 do nabycia już na wystawie w dniach 9 do 11 stycznia. Tak się prezentuje ten gołąbek. Zapraszam serdecznie na stoisko. Firma Röhnfried, przypominam.
Kolejny gołąbek to z całą pewnością będzie niebieska samiczka. Ładne, piękne strzałeczki koło oka. Fajnie leży w ręce. Bardzo spokojna, wyważona, zbalansowana, elegancko gołąbek wyważony, bardzo spokojna. To jest parowanie, no też wydaje mi się unikatowe w naszej hodowli, bo z góry to jest nasz samiec czołowy, który jest już w rozpłodzie o numerze 34, który był pierwszy między innymi na prawie 10 tysięcy gołębi z odległości 500 km. Oczywiście miał tam jeszcze więcej czołowych konkursów, 4, 13, 19, 27, 30, 45 na dużą liczbę gołębi. Zawsze to było około 4000, 5000 gołębi. I połączony jest z naszą typową asicą. Tu jest jej puchar, gdzie odbieraliśmy właśnie na wystawie w Katowicach. Samica o numerze 2104. To jest nasza Julita, która była trzecim asem w Polsce w FCI jako roczne, z bardzo dobrym koeficjentem i była 41. na świecie w tej klasyfikacji. Więc to jest nasz na razie najlepszy gołąb, który jeżeli chodzi o rezultat, osiągnął najlepszy wynik na skalę Polski czy na skalę światową, można tak powiedzieć. Jest to oczywiście późna samiczka do rozpłodu, ale tak złączyliśmy dwa nasze gołębie, żeby nie tylko reklamować czyjeś hodowlę, ale żeby też kto nabędzie z naszych gołąbków, a śledzi naszą stronę, wie jak lotujemy, też żeby mógł swój gołębnik wzmocnić. No przepięknie leży, bardzo spokojna, super. One się na pewno boją, no bo to gołąbki późne, one są rzadziej łapane do ręki niż te, które są lotowane, ale zobaczcie, inteligencja, wyraz, super, leży przepięknie w ręce. Kolejny gołąb, to w zasadzie ten gołąbek jest już sprzedany, zamówiony tak naprawdę, no bo pozostawiamy prawo odbioru tego gołąbka hodowcy, który będzie na miejscu, ale jest to specjalne też parowanie. Ten gołąb, prawdę powiedziawszy, miał zostać u nas, ponieważ ta linia się u nas bardzo dobrze sprawdza. To jest rodzina tej naszej słynnej samicy 63, która była lotniczką oddziału na młode, roczne i stare gołębie, dorosłe, i została wycofana do rozpłodu, a łączona jest z własnym ojcem, czyli z naszym Jokerem 6214, czyli to jest pełna linia tutaj 1608, czyli pełny inbred numer gołębia 2067.
No, inbredy różne wychodzą, ale powiem szczerze, jak na inbreda ten wyszedł całkiem, całkiem i jeżeli tylko ten hodowca się zjawi po tego gołąbka, no to tego gołąbka już nie będzie w ofercie. Ale jeżeli by na przykład nie dojechał albo coś nie pasowało, na przykład cena, no to, bo cena nie została jeszcze dograna, padły jakieś propozycje, no to wtedy po prostu będziemy tego gołąbka też sprzedawać, albo po prostu wróci do naszej hodowli, tak jak było pierwotne założenie. Pierwsza myśl czasami też się liczy i wtedy zostanie w naszej hodowli. Zwłaszcza że ten 6214 Joker no już jest mocno wyeksploatowany, on jest z 14 roku, więc za wiele tych gołębi już nie będzie, natomiast w naszym gołębniku to jest najlepsza linia, najmocniejsza. Możemy się tutaj pochwalić tym, że właśnie z tej linii na wspólnym gołębniku gołąb kolegi Kamila wygrał kwotę pieniężną i wygrał puchar i kilka dyplomów za czołowe loty. Ten gołąb wrócił do naszego gołębnika, o czym nie wszyscy wiedzą, ale przygotujemy kiedyś taki film, ponieważ z tej rodziny, przynajmniej u nas, mamy co roku jakiegoś lotnika albo sekcji, albo oddziału. W tym roku mieliśmy właśnie na młode z tej rodziny, ale w poprzednim mieliśmy na lotach gołębi dorosłych samice, w poprzednim roku też samice, jeszcze wcześniej była ta 63, więc no kilka gołębi topowych, które robią w zasadzie dystans od 150 do ponad 720 km, bo na takich dystansach lotujemy, więc te gołębie sprawdzają się bardzo dobrze, one też właśnie są między innymi w hodowli Pawła Sowy, o którym już tam wspominałem, ale też i na wielu, wielu gołębnikach, także w sekcji u kolegi naszego Michała, czy Adama, czy Andrzeja i wszyscy ci hodowcy są na pewno zadowoleni. Wiadomo, że ten znak firmowy to są właśnie te płowe i czerwone, jeżeli chodzi o naszą hodowlę. Nie chcemy reklamować za bardzo innych hodowli, chociaż współpracujemy z bardzo topowymi hodowlami. Chcemy wyhodować własną linię, własny szczep gołębi, który będzie rozpoznawalny nie tylko w Polsce, nie tylko w Europie, ale i na świecie. I tego nam życzcie. Zapraszamy na nasze stoisko. Gołąbek do obejrzenia. Kolejny gołąbek to niebieski samczyk o numerze 2380. Jest to drugi z pary właśnie złączenia 2789 samca tego właśnie z Portugalii, Michała Jagielskiego razy samica Aircamp. Może pokażę jeszcze tego samczyka właśnie, żebyście zobaczyli ten, który walczył na wspólnym gołębniku w Portugalii i był w pierwszej drużynie młodzieżowej. Michał odbierał puchar na wystawie. W ubiegłym roku Mistrzostwa Świata Młodzieżowe. Portugalia odbywały się w Mirze na wspólnym gołębniku. I za chwilkę pokażę właśnie ojca tego gołąbka. Tu właśnie prezentuję Wam tego samczyka, który walczył w Portugalii i został odkupiony przez Michała i jest wypożyczony do naszej hodowli, więc możecie go sobie tutaj zobaczyć. Przepiękny samiec. On się teraz naprawdę wyrobił i po tym wyczynie, który dokonał na tym wspólnym gołębniku w Portugalii, myśmy też brali udział. Była w tym roku zabawa na tym wspólnym gołębniku, więc myślę, że te gołąbki się sprawdzą. Był połączony właśnie z samicą zakupioną w ubiegłym roku na wystawie Aircamp. Z tego co wiem, Michał w tym roku też przywiezie gołębie na wystawę i będzie reprezentował nie tylko firmę Aircamp, hodowlę Aircamp, Hans Wernerian, ale także Polskę, z czego możemy być bardzo dumni, a na pewno hodowcy z naszej sekcji i z naszego oddziału, ponieważ Michał przez wiele lat lotował właśnie z nami. I ostatni gołąbek, nie zabrałem niestety z gołębnika, już mi się nie chce iść, bo jest dosyć późno. To będzie parowanie Syn Króla, Zbyszek Oleksiak. Niektórzy pytają, czy mamy te gołębie jeszcze, więc jak widzicie mamy. Z tego syna króla bardzo dobrze się spisują do tej pory gołębie. Razy bardzo dobra, wybitna samica 1156 z hodowli Roland Denis Faber, z którym będziemy razem na stoisku. Zapraszamy także na jego stoisko. Zapraszamy na stoisko Bartka Morela, na pewno będzie z gołębiami. I to będzie gołąbek o numerze 2373. Zapraszamy serdecznie. Widzimy się w Katowicach za kilka dni. Oby pogoda dopisała, oby udało się załatwić wszystkie dokumenty weterynaryjne, bo to też w ostatnich latach jest bardzo ważne, żeby po prostu mieć te dokumenty, żeby tam w ogóle można było wejść. Kolega właśnie Robert Galica dzwoni, dobija się już kilka godzin, ale byliśmy zajęci przygotowywaniem, więc pozdrawiamy go z filmu. Robert, musisz wybaczyć, nie możemy zawsze odbierać, ponieważ przygotowujemy się na wystawę. Do zobaczenia w Katowicach już za 5 dni i kilkanaście minut. Dobry lot, 4Pigeons for You, www.Gołębie Babral. Subskrybujcie, wspierajcie nasz kanał, lajkujcie, komentujcie. No i zapraszamy oczywiście głównie na to stoisko. Te gołębie, które sprzedamy, po prostu na pewno będą Was cieszyły. Czasem jest tak, że jedziesz na wystawę Nosisz te pieniądze przy sobie, jesteś na kupnie gołębia, wychodzisz z wystawy, nie kupiłeś, wsiadasz do busa i jest taki niedosyt. A zawsze jak wracasz z jakimś gołębiem, obojętnie jaka kwota, każdy stać na różne kwoty, różne przygotowania, różne są zasady zakupu, o tym pewnie kiedyś też zrobię materiał, ale pamiętajcie, ci, którzy jadą w busie z jakimś materiałem, zawsze są o krok przed wami, ponieważ szukają wzmocnienia, przygotowują się, zbroją, a popatrzcie tylko na nasz oddział, popatrzcie na nasz okręg, jak trudno tu się lotuje. Każdy inwestuje w ten sport, w tą hodowlę, pomimo że jest to coraz droższe, pomimo że się mówi, że się nie opłaca, ale jeżeli chcecie wygrywać, dbajcie o swój gołębnik rozpłodowy. To jest bardzo ważny element w lotowaniu gołębiami, żeby mieć ten gołębnik rozpłodowy. Nie musi być duży, ale ważne, żeby był sprawdzony, sprawdzonych hodowli. Dobry lot, do zobaczenia na wystawie. Idziemy prasować koszule, pakować walizki. Hej!
Gorące brawa i chwila dla fotoreporterów.